Witam Was serdecznie, z tej strony PiRadiusz, a to kolejny odcinek z cyklu Pod słońcem Mojave. No i cóż, stanęliśmy w obliczu walki. Walki pomiędzy mieszkańcami tej wioski a kajdaniarzami, czyli bandziorami, którzy uciekli z lokalnego więzienia. No cóż, kwestia jest taka, że lokalna społeczność udzieliła schronienia pewnemu handlarzowi, który najwyraźniej naraził się kajdaniarzom. No i cóż, no ścigają go, chcą zrobić mu z tyłka jesień średniowiecza. No i my, jako że jesteśmy tym dobrym, pozytywnym charakterem, więc postanowiliśmy mu pomóc. Oczywiście kwestię tę można rozwiązać na kilka sposobów tak naprawdę i tutaj według mnie Fallout New Vegas rozwija skrzydła, ponieważ daje różne możliwości graczom. Wydaje mi się, że bardziej jest to odczuwalne, przynajmniej ja to bardziej czuję niż w innych grach Bethesdy. No i to mi się podoba.
That's close enough.
Aha.
Who are you, and what do you want with me?
Jak widzicie, Ringo schował się w tej starej stacji benzynowej.
Sorry about the gun. You just caught me off guard, that's all. We got off to a bad start. What say we start over with a friendly game of Caravan? You know how to play?
Wiesz co, no nie bardzo mam ochotę grać w karawanę z tobą, tak naprawdę, ponieważ raz, że obiecałem widzom akcję i zamierzam tego, i zamierzam dochować tej, zamierzam spełnić tą obietnicę.
Yeah. He doesn't look very tough, though.
A dwa, że nigdy w karawanę nie umiałem grać.
I hear he's afraid I'll shoot him down from one of the windows when I see him.
I unikałem tego jak ognia.
And he's right. I'll have a much bigger problem once his friends show up. There's no way I could handle all of them in a gunfight.
No fakt, fakt. No ale co zamierzasz z nimi zrobić?
I'm gonna lay low for as long as I can, assuming the town doesn't throw me to the wolves. I've got no chance against the gang on my own.
No nie, nie. No dobrze, a będę ci w stanie pomóc.
We just end up sharing the same grave if it's just the two of us. Now, if some of the other people in town were also on board.
Na cmentarzu jest już jedno miejsce. Możesz leżeć obok mnie, jakbyś chciał. Dobra, popytam i zobaczę, ilu ludzi mogę zorganizować.
Start with Sunny Smiles. She's been friendlier than most around here.
Oczywiście, jest bardzo sympatyczną dziewczyną. Aha, ponieważ tutaj jeszcze są jakieś rzeczy, które mogą nam się przydać. Bokserski ring. Torba lekarska, jak najbardziej. Tutaj już same rupiecie widzę, czyli nic ciekawego. Kapsle, oczywiście, nie odmówię.
Napojów też nie odmówię. Swoją drogą będę musiał zobaczyć, jak tam z moim poziomem odżywienia i napojenia. Sejfu nie otworzę, a szkoda. Zaraz zobaczymy, jak tam się mają. Aha, nawodnienie i pokarm. No, trzeba chyba już coś zjeść, więc spożyjmy to, co mamy. Mięso gekona. No dobra. Chyba surowe, nie wiem. Oczyszczona woda, jak najbardziej się przyda. Tylko tak szukam. No dobra. Napijmy się oczyszczonej wody. I powinno już być ok. Dobra, czyli teraz tak. Musimy pozyskać przychylność Sunny Smiles. Podejrzewam, że z nią nie będzie problemu. <clears throat> Drugą osobą jest Trudy, Luzak Pete i sprzedawca Chet, jeżeli się nie mylę. Co do Luzaka Pita, to jestem niemalże na 100% pewien, że odmówi nam, ponieważ nie bardzo znam się na materiałach wybuchowych. A to ma tutaj znaczenie. No, Sunny, przydasz się ze swoim pieskiem.
Hi there. Sticking around Good Springs for a while longer?
Mam zamiar wesprzeć Ringo w walce z kajdanierzami i mogę potrzebować twojej pomocy.
Say no more. I'm in.
Cool. Ale co, tak po prostu?
Just like that. I have a feeling that I'm going to end up fighting those guys one way or another, so I might as well get it over with. Joe Cobb talks about leaving us alone if we hand over Ringo, but I know his type.
No masz słuszność w tym, co mówisz.
He and his friends will come after the town eventually. However, between you, me, and Ringo, we aren't exactly a force to be reckoned with. A lot of people around here look up to Trudy. If you could convince Trudy to join us, some of the folks in town might decide to help out as well. I know Easy Pete's got a stock of dynamite somewhere, and Chet just got a shipment of leather armor we could borrow. Talk to them as well. Finally, there's a good chance we'll all end up with extra holes in us. So if Doc Mitchell could cough up some extra stim packs, that'd be great.
No i dobra. Okej. Czy masz jakieś pomysły, jak mogę przekonać Trudy?
A silver tongue would help. Convincing Trudy that we had a good plan to win the fight would also help.
Okej, rozumiem.
I'll be waiting.
No to szukamy Trudy, chociaż nie będzie to raczej trudne, bo zawsze tutaj się kręci.
So you're planning on taking on Joe Cobb's gang. It's a big risk, but I suppose you have to do what you think is right.
Oczywiście. No cóż, jak nie my, no to oni, jak nie my ich, to oni nas, taka prawda. Więc pomóż mi pokonać gang, a nie pożałujesz. Kule, eksplozje, mnóstwo zabawy, no kobieto, naprawdę.
I was planning on sitting this one out, but for some reason, I can't help but like you. I'm with you. Let me have a word with a few other folks, and I'll see if I can't round up some more members for this militia you're creating.
No nawzajem zresztą, nawzajem.
While everyone does own a gun, we could stand to be a little better equipped. The general store probably has what we need in stock.
Okej, no i bardzo fajnie.
Be careful out there.
Zostaje nam tak, doktor Mitchell, Luzak Pete, no właśnie, Luzak Pete, kolego.
Howdy.
Howdy. Ponoć masz dynamit, który mógłby pomóc nam pokonać kajdaniarzy.
Too dangerous. Gonna kill all yourselves if I let you touch it. Better to leave it buried. Safer that way.
No tak. No i jak widzicie, nie mam żadnych szans, żeby go przekonać nawet na udział w tej walce, więc no niestety.
Yup.
Mam nadzieję, kolego, dziadu ty jeden, chytry, że kiedyś ze swoim dynamitem wylecisz w powietrze.
Yup.
Dobra. Czyli mamy dwie osoby. Mamy Sunny, mamy Trudy. Do tego zahaczymy teraz o sklep Cheta. Aczkolwiek Chet zdaje się być chciwym tchórzem, więc nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
You must be the one Doc Mitchell was patching up. Way I heard it, I didn't think you'd be walking out of that office. I've got plenty of supplies for sale.
Oczywiście, jeszcze byś zabrał pieniądze za pogrzeb.
Even got some weapon mods and special ammo. Well worth the caps if you ask me. If you're hurting for caps, I've also got boxes of surplus ammo in the miscellaneous section. They're not great, but you get what you pay for.
Really? Potrzebuję zapasów, by starczyło kajdaniarzom.
Now just hold on. I never voted to take on the powder gangers. That's a 1,000 cap investment you're talking about.
O, no jak widzicie, nie mam też tutaj jakichkolwiek możliwości, żeby go przekonać również.
Right. Just keep me out of it. Is there anything else?
Wiesz co? Nie, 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 nie.
Take it easy now.
Ale muszę sprawdzić, czy mam coś... O, właśnie to. O to mi chodziło.
You looking to buy some supplies?
Co prawda trochę jest to śmieszna idea, że poprzez założenie jakiegoś kostiumu wzrastają nam współczynniki.
This again? You made your point. I can provide people with some leather armor and extra ammo.
No ale cóż, taka jest mechanika gry. Ja się tutaj nie przyczepiam. Jest to też pewien sposób,
Sure hope it's worth it. And I'll be guarding the store while all this is going on.
no cóż, pewien sposób jakby właśnie podrasowania postaci.
I have to put my business first. You understand.
Mi się osobiście to podoba. No niekoniecznie jest to realne. No aczkolwiek tak jak mówię, no ja się nie będę z tym kłócił. Dobrze, no to pokaż, co masz na sprzedaż.
Can do.
Can do. Czy coś od niego dostaliśmy? Nawet się nie zorientowałem. Kurczę. Oszczep. No oszczepów nie potrzebujemy. A szerokiej maczety też nie. Co on ma natomiast jeszcze? Dynamit. Pistolet z tłumikiem, pistolet plazmowy. Nie, tej broni energetycznej będziemy unikać. Pistolet plazmowy i pistolet plazmowy, tylko że... No dobra. Taśma bokserska. Aha. Łopata, no. Łopaty możemy użyć do odkopywania grobów. No ale nie będziemy jednak tacy. Przedwojenny kapelusz. A co tam? Kupimy sobie kapelusz, będziemy fajnie wyglądać. Pancerz skórzany. Lekki pancerz skórzany. Mam. Pancerz skórzany mam. Jeżeli się nie mylę, to będziemy mogli dzięki niemu podreperować trochę nasz własny pancerz. No i dobra, myślę, że to na razie starczy, chociaż zaraz zobaczymy amunicję. Nasza amunicja i nasza broń. Gdzie to jest? Zaraz zobaczymy, czy to nam się przyda. Nie. Magnum też raczej nie. Przydałoby się na przykład to, aczkolwiek... 5,56 amunicja. Czy coś używa? Karabin na gryzonie, chociaż nie jest on jakiś zbyt mocny. Przebijający. Czy to jest chyba zwykły, tak? Dobrze mówię? Strzelba karawany. Jak najbardziej. I to myślę, że się przyda. Czy ja mu to właśnie sprzedałem? Zaraz zobaczymy. Coś się trochę rozkojarzyłem niechcący. Nie, dobra.
Thanks.
Okej.
Take it easy now.
Do widzenia. Chciwiec. Możemy się już przebrać w nasze własne ciuszki. Z miłą chęcią to zresztą zrobię.
Gdzie to jest? Pancerz skórzany. Mhm. Trochę go podreperujemy, tym, który mamy. Aha, jeszcze możemy sprzedać parę ciuszków.
You looking to buy some supplies?
Tak. Kombinezonu nie potrzebujemy. Lekkiej zbroi metalowej, no raczej też nie będziemy tego nosić, aczkolwiek... Dylemat, czy sobie zostawić. Lekki pancerz skórzany. <laughs> Jego sobie zostawię. Kombinezon krypty. Sprzedam. To też sprzedam. I to tyle.
Thanks.
Do widzenia.
Take it easy now.
Dobra. Przymierzymy jeszcze kapelutek. O, no cóż. Myślałem, że to kowbojski kapelusz. Nie, ściągaj to. Ściągaj to, bo wyglądasz jak pajac. Nie, nie chcę, żebyś wyglądał jak pajac, to masz być poważnym, dobrym bohaterem. To teraz tak, teraz załatwimy sobie pomoc doktora Mitchella, który mam nadzieję jest w domu. Halo? Is there a doctor in the house? Doktorze?
Welcome back. I had hoped you wouldn't need to come see me again so soon.
Przepraszam, że przeszkodziłem ci w robieniu sobie kanapek.
What can I do for you?
No ale będziemy potrzebować twojej pomocy, ponieważ na miasto napadną bandyci.
Seems like wherever I go, it's always the same. Folks just never leave each other alone. Oh, I'm not much good in a fight with my bum leg.
No cóż, witaj doktorze w świecie Fallout New Vegas.
And my supplies are scarce, but I'll give you what I can spare.
I bardzo dobrze.
You take care now.
Miło mieć paru, paru pomocnych ludzi. Czy załatwiliśmy już wszystko? Mamy tak, mamy Trudy, mamy Sunny Smiles, mamy pomoc Cheta, chociaż niech no tylko zobaczę, czy coś on nam dał, ponieważ nie do końca pamiętam. Znaczy w ogóle nie pamiętam. Czy uzbrojenie jakieś? No nic, będziemy się posiłkować tym, co mamy. I to już chyba wszystko. Jeżeli się nie mylę, jeszcze tylko zerknę na... Tak, to już wszystko. No, na Luzakapita nie możemy niestety liczyć. Jednak nie wszyscy w tej mieścinie są tacy mili, jakby się wydawało. No ale cóż, twardy świat, twarde zasady, twarde życie, więc nie ma się co dziwić.
Ja tu może zapiszę grę.
So what's going on? Did Sunny agree to help us?
Oczywiście, jak najbardziej, jest z nami.
Well, I guess that means we're ready to go. Unless you think there's something else you can do.
Nie, myślę, że to już wszystko. Jesteśmy gotowi, zwarci i możemy ruszyć na akcję.
All right, I'm ready. I hope.
No to chodź.
Time to look alive. The Powder Gangers are here to play.
Moi mili, właśnie zaczyna się ta chwila. Gdzie Trudy i reszta?
They're getting set up in cover, but it might not go well unless we get out there soon.
Właśnie zaczyna się ta chwila.
I'll be set up near the store. Let's hope that the gang doesn't manage to make it that far.
Mam nadzieję, że nam się uda, że nikt nie zostanie ranny, ani zabity tym bardziej. No cóż, życzcie mi powodzenia, ponieważ może być tutaj ostro. Już widać, jak nadchodzą, więc przyda się nam nasz granatnik. Przyznam, że się bardzo stresuję, więc zobaczymy, jak to będzie. No, koledzy. No, trochę mi to nie wyszło. Po prawdzie. Postaram się ich zaskoczyć od tyłu. Boże, Boże, Boże. Tu się jakiś ukrywa jeszcze. Yes! Piękne, piękne, piękne. A? A, kajdaniarze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i właśnie o to chodzi. O to nam chodziło. To jest właśnie to. To mi się podoba, że właśnie interakcja z jedną społecznością
I owe you a huge favor for this. Here, these are technically Crimson Caravan funds, but I know they'll understand once I explain things.
zmienia jakby nastawienie innej społeczności. To jest naprawdę dla mnie rewelacja. No nie ma za co, kolego.
I'll stick around for a bit longer, but I'll be gone in a few days.
Nie wiem, co powiedziałeś, bo byłem zajęty mówieniem, więc...
If you ever visit New Vegas, look me up at the Crimson Caravan camp.
No. I to mi się właśnie podoba. To było coś. Czy są tu jakieś straty w naszych ludziach? No nie licząc kajdaniarzy. No, kolego. Co ty masz przy sobie? Kapsel. To się przyda jak najbardziej. Ubranie kajdaniarzy.
Łuska. Mhm. Czapka baseballowa. No zawsze lepsza niż ten kapelutek głupi, który mam, aczkolwiek nie, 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 nie. Kapelusz to ja mu może oddam, nie jest mi specjalnie potrzebny. Wiem, że mógłbym go sprzedać, aczkolwiek patrzcie zresztą na jego wartość, on ma już 0,7, nawet nie jest warty jednego pieniążka, nie wiem jaka tu jest waluta. Także strzelba. Weźmiemy dynamit. Nie używam zwykle, aczkolwiek cóż, może się przydać kiedyś. Uuu, kolego, chyba nie za dobrze wyglądasz. Niewyraźnie coś wyglądasz, bym powiedział nawet. Magnum. O, tak, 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 tak. To tygryski lubią najbardziej. Ubranie ochroniarza. Przyda się. I łuska Magnum. Dobra, kochani, ponieważ widzę, że to już czas się kończy. Ja tutaj sobie przeszukam już te pozostałości, szczątki tych kajdaniarzy. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja się trochę stresowałem i jednak mi się podobało. Dla mnie było super. Mam też nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że będziecie czekać na więcej. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!